Cześć wszystkim, oto przed wami najnowsza seria Minecraft Survival na moim kanale. Wiem, że miał być odcinek z Bezludnej Wyspy, to byłby już drugi odcinek z Bezludnej Wyspy, ale postanowiłem, że taką, taką wam niespodziankę zrobię, no i zacznę nową serię Minecraft Survival. No i, no i tak, nową serię zaczynamy, a jutro po prostu będzie odcinek z, drugi odcinek z Bezludnej Wyspy. Musimy najpierw zniszczyć drzewo, zaczniemy tradycyjnie. Zostawcie suba na moim kanale, bo to bardzo motywuje, a filmy tutaj pojawiają się codziennie. No i jeszcze zostawcie łapeczkę w górę. Dobra. Także mamy. Nasz plan na dzisiaj to się osiedli. Także potrzeba nam... Dobra. W ogóle zrespiliśmy się na biomie też zimowym i na tym, więc chyba tam gdzieś się osiedlimy, bo tutaj no tak, no tak średnio by tutaj się osiedlać. Tam gdzieś się osiedlimy, ale dobra. Jeszcze potrzebujemy bardzo dużo tego drewna i najpierw chyba zacznę od craftingu. Dobra, dobra, czyli tak, musimy jeszcze tutaj dać, czyli to będzie znowu dwadzieścia cztery i mamy czterdzieści osiem. Dobra, czyli to najpierw zróbmy sobie crafting. No i proszę, mamy już crafting, tak? Ile tych patyków? No i dobra. Zrobimy najpierw sobie jakiś mieczyk, albo nie. Mam pomysł. Zrobimy sobie sikierę i kilof. Jeszcze im jeszcze mieczyk. No i dobra. Bierzemy ten crafting ze sobą oczywiście. No i dobra, idziemy jeszcze po więcej drewna, bo drewna musi być dużo, bo trzeba zbudować sobie dom, więc no. A po co ja... Aha, okej. Dobra, czyli to będzie dwadzieścia cztery, czyli to będzie pięćdziesiąt cztery. Jeszcze potrzeba nam tego drewna. Stak tego drewna. Potrzeba nam bardzo właśnie dużo materiałów, jeżeli chcemy przetrwać. Dobra, czyli mamy cztery, czyli szesnaście. Dobra, to nam starczyło. Mamy już jeden stack, jeszcze nawet sześć drewna, więc ja bym powoli zobaczył, gdzie się osiedlić i zacząć już budowę naszego domu. Jeszcze trzeba będzie wyruszyć na podróż, bo trzeba jeszcze owce tutaj znaleźć, żeby... O, o, o proszę. No, kto by się tego spodziewał? Niesamowite, dobra. Kolejne. Dobra. No, dawaj i teraz jeszcze to. Dobra, czyli mamy, dobra, to sobie, oj, oj, oj. Nie możemy też ginąć, a tutaj nie ma żadnych tych, żadnych świń, a mamy, mam tylko cztery. Dobra, będziemy musieli się tym posłużyć, niestety.
Dobra, ja chcę... Czy mogę już łóżko? Jeszcze chyba nie mogę łóżka. Dobra, dobra, zobaczmy, gdzie, gdzie możemy się osiedli, osiedlać. Gdzieś chyba... Albo można nawet tam się spróbować osiedlić, tylko trzeba będzie skosić te. Będę musiał robić, zrobić łopatę. Muszę niestety zjeść takie. Muszę jeszcze zrobić... Muszę jeszcze zrobić te... Piecyk, żeby te jedzenie przepalać. Dobra, mamy ten. To może być na początku nasza taka baza. Możemy tak zrobić, że to będzie nasza baza na początek. A potem się gdzieś osiedlimy, bo jeszcze trochę trzeba tego pozbierać. Dobra, to rozwalimy sobie. Mamy trzydzieści jeden kobla, czyli jest dobrze. Będziemy mieli kamienne itemy. Dobra, to tak. Postawmy tutaj crafting. To tak, mieczyk na pewno. Kilof, siekiera i łopata. Idealnie nam starczy łopatyków. Dobra. Yy, mus... Dobra, także no. Jest, mamy łóżko. No dobra, czyli w sumie, czyli w sumie idealnie, bo zbliża się noc. Jeszcze potrzebna nam jedna rzecz. Drzwi. O, mogą być takie nawet. No i git. No jest dobrze, dobra. To co, możemy już chyba kłaść się spać. Dobra, możemy już kłaść się spać. Także co, trzymajcie się i cześć!